21 października 1963 roku przez komunistyczną bezpiekę został zamordowany Józef Franczak, pseudonim Laluś, ostatni partyzant niepodległościowego podziemia antykomunistycznego. Franczak służył m.in. w oddziale Zdzisława Brońskiego przez pseudonim Uskok, który popełnił samobójstwo, gdy UB chciało go pojmać. Józef Franczak broni nie złożył, ukrywał się, wierzył, że doczeka wolnej Polski. Tak się nie stało. Otoczony przez ZOMO, przez bezpiekę, zginął. Po donosie. Przez wiele lat myślano, że donosicielem jest ktoś inny. Ten człowiek żył z piętnem konfidenta bezpieki. Zupełnie niedawno wyszło na jaw, że donosicielem był Stanisław Mazur, bardzo bliski członek rodziny narzeczonej Józefa Franczaka. Dlaczego Mazur zdecydował się na współpracę z bezpieką? Nie wiadomo. Rodzina się nigdy tego nie dowiedziała, nie utrzymywała z nim kontaktów. Józef Franczak był traktowany jako wróg numer jeden w Polsce Ludowej. Szukano go, przeprowadzano szerokie akcje, między innymi o kryptonimie Pożar, i to właśnie wtedy został ujęty. Kto go zabił? Nie wiadomo. Wiadomo, że jego ciało zostało przewiezione do Lublina. Tam prokurator Stefania Słupecka-Groszyk zadecydowała o odjęciu głowy Lalusia. Ciało zostało pochowane bez głowy i dopiero już w wolnej Polsce, w trzeciej RP odnaleziono ją na Akademii Medycznej i wtedy urządzono pogrzeb z honorami ciała z Józefa Franczaka, pseudonim Laluś. Po latach w trzeciej RP wszczęto śledztwo. Było prowadzone postępowanie, żeby znaleźć winnych. Bardzo ciekawie przedstawiają się akta Instytutu Pamięci Narodowej, ponieważ jak czytałam akta ze śledztwa dotyczącego zabójstwa przez komunistów Józefa Franczaka, nie udostępniono teczek milicjantów. Tłumaczono, że tych teczek nie ma. Oczywiście te teczki są. Są teczki ówczesnego komendanta, zomowców, funkcjonariuszy SB, ale wtedy, kiedy jeszcze nie było Instytutu Pamięci Narodowej, tych teczek nie było. Komenda Główna Policji stwierdziła, że tych teczek po prostu nie ma. To też pokazuje, dlaczego przez tyle lat nie udało się powołać Instytutu Pamięci Narodowej, dlaczego były siły, które tego nie chciały. Pani prokurator Stefania Słupecka-Groszyk została przesłuchana w tym śledztwie.
Potraktowano ją nader łagodnie, ale proszę Państwa, cóż się dziwić, skoro jej mąż, profesor Henryk Groszyk, to jeden z najbliższych współpracowników Wojciecha Jaruzelskiego, działał w PRON, był sędzią Trybunału Konstytucyjnego w PRL-u i na początku trzeciej RP. Mało tego, był również współtwórcą Konstytucji. Był w zespole doradczym przy prezydencie Aleksandrze Kwaśniewskim. Jak można było wyjaśnić i znaleźć winnych zbrodni popełnionej na Józefie Franczaku? W takiej sytuacji, kiedy zostały tak naprawdę utajnione nazwiska esbeków, milicjantów, kiedy pani prokurator była otoczona ścisłą ochroną, bo inaczej tego nie można nazwać. To wszystko, proszę Państwa, działo się w trzeciej RP. Komuniści nie chcieli dopuścić, aby nazwiska zbrodniarzy wyszły na jaw.
To, że Laluś ukrywał się do 1963 roku, było dla bezpieki solą w oku, bo to oczywiście były wytyki ze strony centrali i tak dalej dotyczące tego, że Laluś pomimo tylu, tylu lat w dalszym ciągu się ukrywa. Bezpieka praktycznie wiedziała mniej więcej, gdzie Laluś się pojawia, natomiast nie była w stanie go znaleźć. I tutaj w operację już fizycznej likwidacji Lalusia zaangażowane były siły ZOMO, jak również funkcjonariusze SB, i to SB wysokiego szczebla, bo byli czy był to ówczesny naczelnik Dudek, tak, Mozgawa, czy Bronisław Świta, czy też Taracha, jak również Ryszard Trąbka, który no, miał ogromne zasługi w ocenie aparatu bezpieki, w rozpracowanie i fizyczną likwidację wielu żołnierzy podziemia. To on osobiście zastrzelił Jana Leonowicza Burtę w 1951 roku, jak również brał udział w fizycznych likwidacjach wielu żołnierzy podziemia. Był często przerzucany z terenu jednego powiatu do drugiego w celu fizycznej likwidacji partyzantów. Działał na terenie powiatu tomaszowskiego, zamojskiego, lubelskiego, łukowskiego. Także tutaj te osoby, które były zaangażowane w operację przeciwko Lalusiowi, były to osoby doświadczone i sprawdzone w tego typu działaniach. Po zabiciu Lalusia prokuratura powiatowa w Lublinie wydała zgodę na odjęcie i macerację czaszki. Potem ta czaszka trafiła do depozytu Wydziału Śledczego SB Komendy Wojewódzkiej w Lublinie. Natomiast po 2 czy 3 latach tam doszło do pewnej Niegospodarności w depozytach Wydziału Śledczego. Tam w związku z tym zostało ukaranych dwóch funkcjonariuszy, bodajże naczelnik i zastępca naczelnika tego wydziału. I wówczas w trakcie kontroli w tym wydziale stwierdzono, że wśród depozytów znajduje się ta odjęta czaszka. I wówczas wydano polecenie przekazania, oddania jej do Zakładu Medycyny Sądowej Akademii Medycznej w Lublinie. No i my, idąc tym tropem, udało nam się ustalić, że ta czaszka może się znajdować w Zakładzie Medycyny Sądowej i po wizycie naszej w tym zakładzie pracownicy zakładu stwierdzili, że jedna z czaszek pasuje do opisu, który był po dokonaniu sekcji zwłok Lalka.